Do tej pory energia wytwarzana podczas działania urządzeń chłodniczych była po prostu oddawana do atmosfery. Moduł odzyskujący ciepło wykorzystuje tę energię i gromadzi ją w celu dalszego wykorzystania w piekarni. Ciekły czynnik chłodniczy przepływa przez zawór w parowniku i błyskawicznie przechodzi w stan gazowy, dosłownie wyparowuje. Aby umożliwić ten proces, potrzebna jest energia cieplna. Parownik pobiera ją z otoczenia w chłodni. Temperatura w chłodni spada. Aby znajdujący się teraz w stanie gazowym czynnik chłodniczy przeszedł z powrotem w stan ciekły, sprężarka musi znacznie zwiększyć ciśnienie gazu. Podczas tego procesu czynnik chłodniczy silnie się nagrzewa i trzeba go znowu schłodzić, aby mógł on przejść w stan ciekły. Odzyskane przy tym ciepło było do tej pory bezpowrotnie oddawane do atmosfery. Aby nie tracić tej cennej energii, wprowadzono moduł odzyskujący ciepło. Płytowy wymiennik ciepła odprowadza ciepło z gorącego gazu do zbiornika wody w celu późniejszego wykorzystania. Osiągana w ten sposób temperatura wody jest idealna na przykład do ogrzewania podłóg w chłodniach i komorach mrożenia, aby zapobiec ich przemarzaniu. Również odmrażanie oblodzonych parowników odbywa się znacznie szybciej i ekonomiczniej niż za pomocą stosowanego konwencjonalnie ogrzewania elektrycznego. Bez trudności można zapewnić odpowiednie ciepło gruntowe w pomieszczeniach chłodniczych.
System odzyskiwania ciepła może oczywiście znaleźć dalsze zastosowanie również w zakresie niskich temperatur. Na etapie planowania i projektowania systemów odzyskiwania ciepła MIWE bierze od początku pod uwagę wszystkie pożądane zastosowania i zapewnia w ten sposób efektywne wykorzystanie powstającego w procesie chłodzenia ciepła odpadowego, oferując swoim klientom wszechstronnie ekonomiczne rozwiązanie.